Wygląda na to, że w tej chwili jest już dwudziestu trzech kandydatów i kandydatek na prezydenta. No, można powiedzieć, że to dobrze, bo to pokazuje, że przynajmniej podczas wyborów prezydenckich pojawia się wiele nowych nazwisk, nowi ludzie, nowe osoby, nowe projekty i że to świadczy o jakiejś żywotności polskiej demokracji. No ale z drugiej strony mam wrażenie, że cały przebieg ostatnich kilkudziesięciu lat, czyli od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy została wprowadzona obecnie obowiązująca konstytucja, pokazuje, że polskie wybory prezydenckie są obarczone pewnym grzechem pierworodnym, że cały system polityczny jest w Polsce tak skonstruowany, że ogromne nadzieje, które ludzie pokładają w kandydatach, no bo kandydat, żeby wygrać wybory prezydenckie, musi zdobyć powyżej pięćdziesięciu procent głosów Polaków, głosujących oczywiście Polaków, czyli to jest około dziesięciu, jedenastu milionów, w zależności oczywiście od frekwencji głosów. Ogromna liczba ludzi, trzeba ich wszystkich zmobilizować, trzeba ich wszystkich zachęcić. I raz na pięć lat, prawda, odbywa się ta wielka mobilizacja społeczna, kandydaci się pojawiają, ogłaszają programy, ale potem się okazuje, że tak naprawdę, i to jest właśnie ta, to, to oszustwo, w którym wszyscy uczestniczymy, że oni tak naprawdę bardzo niewiele mogą. Po co może prezydent? W przypadku, jeśli prezydent ma, czy jest wybrany z tej partii, która rządzi, czy ma większość w Sejmie, no to jego rola sprowadza się de facto do podpisywacza. Znaczy dostaje, że tak powiem, dostosowuje się do tego, co lider partyjny wymaga i on to robi. Dokładnie taką rolę wypełniał Bronisław Komorowski w czasach, kiedy większością, w większości rządziła Platforma Obywatelska. Bardzo podobną rolę wypełniał Andrzej Duda w czasie, prawda, kiedy rządził PiS. Pewna inną, czy pewną inną funkcję może mieć prezydent w sytuacji, w której jest z innego obozu politycznego niż obóz rządzący, ale i tutaj tak naprawdę jego możliwości są bardzo, bardzo ograniczone. Pozytywne kompetencje prezydenta to jest w zasadzie możliwość nominacji sędziowskich, ale okazuje się, że tak naprawdę nawet to jest często negowane, szczególnie ostatnio w związku, prawda, z tym, z tą wściekłą antypisowską nagonką dużej części prawników. I w gruncie rzeczy, i w gruncie rzeczy to jest tyle, jeśli co prezydent może zrobić sam. Ma oczywiście inicjatywę ustawodawczą, brzmi to pięknie, tylko ta inicjatywa ustawodawcza, jeśli po drugiej stronie nie ma w Sejmie większości, no to nie, i tak z tym nic nie może zrobić, jest psu na budę i wiele z niej nie wynika. No więc co może tak naprawdę prezydent? Prezydent może blokować. Rzeczywiście ma silne prawo weta, bardzo trudno jest je przełamać, trzeba kwalifikowaną większość w Sejmie mieć, żeby to weto odrzucić, co w polskich warunkach się praktycznie nie zdarza. Więc w zasadzie prezydent może być tylko hamulcowym, a nie może być, nie może nieść, czy nie może mieć żadnych pozytywnych projektów, które mogłyby zostać później przeprowadzone. Ale najgorszą rzeczą w tym wszystkim jest to, że mimo, jak mówię, od dziewięćdziesiątego siódmego roku mamy do czynienia z tym systemem i mimo tego, że liderzy partyjni bardzo szybko się zorientowali, że funkcja prezydenta, głowy państwa, mimo że brzmi tak poważnie, że jest pałac prezydencki, jest belweder i, że tak powiem, jest to element pewnego autorytetu państwa, to tak naprawdę rzeczywiście jest raczej funkcją drugoplanową <laughs> niż pierwszoplanową dla ludzi, którzy chcą rządzić, którzy chcą decydować, którzy chcą mieć władzę po to, żeby cokolwiek zmienić. No i w związku z tym, że liderzy partyjni się bardzo szybko zorientowali z tego, że ta funkcja ma taki charakter, nazwijmy to właśnie dekoracyjny bardziej niż praktyczny, no to y, mamy do czynienia z czym? Z tym, że dwie największe partie systematycznie wskazują tam jako kandydatów dublerów. Nie ludzi, którzy faktycznie rządzą, tylko tych, którzy wynika, wynika to dobrze z różnych badań społecznych, albo wynika z tego, że oni się tam, nie wiem, lepiej wypadają, albo lepiej prezentują, albo wzbudzają więcej sympatii i tak dalej, i tak dalej. Z tym dokładnie mamy do czynienia obecnie, prawda, kiedy Rafał Trzaskowski jest kandydatem Platformy Obywatelskiej, a nie Donald Tusk, a pan Karol Nawrocki jest kandydatem wspieranym, obywatelskim, ale wspieranym przez Prawo i Sprawiedliwość, a nie Jarosław Kaczyński, bo realnymi liderami w obu przypadkach jest Tusk i Kaczyński. Natomiast właśnie kategoria dubler albo kategoria polityk drugoplanowy, czy nawet trzecioplanowy, no czy zresztą w przypadku pana Karola Nawrockiego przecież polityk, który do tej pory nie był politykiem, no bo w takiej funkcji, w takiej roli Nawrocki nie występował, się pojawia. No i mamy oczywiście prawdziwych przywódców, jeśli tak można powiedzieć, liderów partyjnych, ale to już jest ten drugi szereg, ale oni z kolei praktycznie nie mają żadnej szansy na zwycięstwo, takich właśnie jak Sławomir Mentzen, czy, czy, czy Grzegorz Braun, czy jeszcze coś tam inni, czy pani Biejat, czy tak dalej, no bo to jest już kategoria, dobrze oczywiście, że mogą startować, ale wiele z tego nigdy do tej pory nie, nie wynikało. Ale, ale dla, do, do czego zmierzam i co jest tutaj tak najbardziej niepokojące? Przez te wszystkie lata nie pojawił się ani jeden ruch reformatorski w Polsce, który chciałby to zmienić. Coś, coś, coś nieprawdopodobnego, mimo że wiadomo, że ten system jest systemem w gruncie rzeczy oszukańczym, ponieważ mówi ludziom, że mogą brać udziałach, udział w wyborach, które i tak nie pozwolą im zmienić i zrealizować postulatów. Mimo że Mówi się ludziom, że kandydaci mają programy, mimo tego, że ci programy, programy prezentują i opowiadają o tych programach, doskonale wiadomo, że i tak ich nie mogą zmienić, że i tak nie mogą wprowadzić ich w życie, to mimo tego wszystkiego nie powstał żaden silny ruch reformatorski, który by doprowadził do zmiany i do tego, że w Polsce pojawiłby się a. albo system prawdziwie rządowy czy kanclerski, gdzie premier miałby decydujący głos, a prezydent byłby wybierany w wyborach pośrednich, albo skoro Polacy tak kochają te wybory powszechne, to przynajmniej niech ten prezydent coś może zrobić, a nie tylko się go wybiera po to, żeby on mógł w najlepszym razie w przyszłości coś blokować. I warto zauważyć, jeśli popatrzymy na te tak zwane próby reformatorskie, które, z którymi mieliśmy do czynienia w ostatnich latach, to były w zasadzie dwa przykłady. No pierwszy to był nieszczęsny, fatalny przykład Bronisława Komorowskiego, który przegrał w pierwszej turze wyborów z Andrzejem Dudą w dwa tysiące piętnastym roku. I nie dość, że przegrał w tej pierwszej turze, to wtedy pomyślał, że on zdobędzie kolejne głosy, organizując referendum na temat referendum, czyli próbując przekonać do siebie wyborców Pawła Kukiza. No tak to wtedy wyglądało. Zresztą okazało się, że chętnych w tym referendum było bardzo niewielu. Bronisław Komorowski ostatecznie z kryzysem przegrał, bo każdy zrozumiał, że cała ten, cały ten projekt to jest, że tak powiem, wyłącznie projekt na to, żeby zdobyć tych kilka dodatkowych procent głosów, że to nie jest nic poważnego i tak dalej, i tak dalej. No ale czymś jeszcze bardziej fatalnym, nie wiem, czy Państwo w ogóle pamiętają ten projekt, który przygotował po wielkim wysiłku i zastanawianiu się Andrzej Duda i jego otoczenie. To był projekt dziesięciu pytań referendalnych, które miały być zadawane i których były tak, że tak powiem, na tak żenującym poziomie, że bardzo szybko zostało to wszystko wrzucone do kosza i o tym, kto tylko mógł, a już szczególnie prezydent i jego otoczenie, cała, cała ta grupa o tym zapomniała. Ale o czym to świadczy? No świadczy o tym, jak mamy niedojrzały, niedojrzałą klasę polityczną. Tam, gdzie, gdzie chodzi o realną reformę państwa, o jego prawdziwe naprawienie, o sytuację, w której byśmy mieli wreszcie władzę wykonawczą z prawdziwego zdarzenia, to tam nie dzieje się kompletnie nic. Tego to kompletnie nikogo nie interesuje. Ustawa o partiach politycznych, ustawa o ich finansowaniu sprawiła, że mamy system polityczny kompletnie zabetonowany i w tym systemie najlepiej się czują najwięksi. I PiS, i Platforma. I którzy mogą w nieskończoność, że tak powiem, napędzać emocje plemienne raz, że tak powiem, jednej strony, raz drugiej strony, ale tam, gdzie można by było rzeczywiście coś zmienić dla państwa, żeby zachwiać pozycją tej oligarchii partyjnej, czy to po jednej stronie, czy po drugiej stronie, nie dzieje się po prostu nic. I w związku z tym mamy do czynienia z sytuacją, w której prezydent, <laughs> raz już wybrany, nie musi się z niczym liczyć, ani się nie musi liczyć z głosem ogółu, ani się nie musi liczyć z tym, jak on zostanie przyjęty. On tak naprawdę może, tak jak mam wrażenie, Andrzej Duda od pewnego czasu praktycznie no, występować w roli kogoś, kto wykonuje tę funkcję prezydencką, ale jak się wsłuchać w to, co on ma do powiedzenia, to bardzo łatwo dojść do wniosku, że on w gruncie rzeczy w ogóle nie jest zainteresowany specjalnie pełnieniem funkcji polskiego prezydenta, bo go bardziej interesuje przyjaźń z Ukrainą, albo przyjaźń z, z Wołodymyrem Zełenskim, albo to, żeby, jak napisał to jeden z publicystów złośliwie, że on występuje w roli wiceprezydenta Ukrainy. No tak rzeczywiście jest. No to znaczy mamy do czynienia z jakąś, jakąś nieprawdopodobną hipokryzją. No i później oczywiście jest tak, że taki prezydent zostaje wybrany. Ludzie są zadowoleni, że oddali głos, że zagłosowali, że tyle milionów wzięło w tym projekcie udział, ale później okazuje się, z tego kompletnie nic nie wynika. Proszę Państwa, no jeśli my nie będziemy bardziej mieli, nie, nie będziemy bardziej dojrzali, jeśli tego nie zmienimy, to ten imposybilizm, ta niemożność, ta słabość polskiej polityki będzie ciągle i zawsze obecna. Trzeba z tym walczyć.